Cześć, witajcie, z tej strony Valduś, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj zajmujemy się nowymi rzeczami, które dotarły do ratowania świata. Ja wiem, ten film mógłby powstać troszeczkę wcześniej, ale musiałem po prostu załatwić kilka prywatnych spraw, jak, jak sami możecie zauważyć, nowe okulary, odbija mi się na fioletowo, warto dbać o oczy, warto mieć dobry antyle-, antylefleks, chciałem powiedzieć, antyrefleks, wiecie, że po prostu mi się światło nie odbija, a że mam dosyć mocny antyrefleks w okularach, no to się po prostu odbija światło na fioletowo, więc y, można powiedzieć, że jestem takim um, Avengersem, ściągnę okulary, lasery z oczu, wiecie o co chodzi. Dobrze, moi drodzy, tak troszkę off-topowo, jeżeli chodzi o te tematy ważniejsze. Zaczniemy sobie od nowej fabuły w ratowaniu świata, czyli rubieżne różności. I teraz tak, do końca sezonu wypraw zostało niecałe cztery tygodnie, więc obstawiam i prawdopodobnie też tak jest, że ta fabuła będzie fabułą, która będzie występować w letnim sezonie wypraw. I powiem wam tak szczerze, letni sezon wypraw jest po prostu zajefajny, bo możemy w tym czasie sfarmić sobie bardzo fajne rzeczy w ratowaniu świata. I przechodząc do tej fabuły, moi drodzy, mamy dwie strony zadań i mamy do odblokowania dwóch rubieżników. I oczywiście obie te postacie mają swoją sekcję w księdze kolekcji i muszę przyznać, że naprawdę są bardzo fajni i przy okazji troszeczkę też zmian nastąpiło, jeżeli chodzi o innych bohaterów. Ale o tym za chwileczkę. Moi drodzy, pierwszą bohaterką jest Anarchia, która sprawia na proficie dowódcy, czyli gramy tą postacią, że wieża elektryczna rozpina między sobą i graczem niszczący promień, który zadaje trzydzieści punktów bazowych obrażeń od energii pustakom na jego drodze za każde zero przecinek dwadzieścia pięć sekundy trwania kontaktu. Oczywiście w momencie, w którym mamy tą postać wrzuconą do jakiegokolwiek innego buildu, no to mamy po prostu zmniejszone obrażenia. I przy okazji buffa dostał perk kondensator, który wydłuża nam czas trwania wieży elektrycznej. Na proficie standardowym, kiedy wrzucamy tą postać do jakiegokolwiek innego buildu, zostało to zwiększone o pół sekundy, a w przypadku profitu dowódcy jest to zwiększenie czasu trwania wieży elektrycznej aż o dwie sekundy dodatkowe, bo była jedna sekunda, teraz jest trzy, więc uważam, że jest to naprawdę bardzo, bardzo fajna zmiana. Drugim bohaterem, jakiego otrzymujemy za tą fabułę, jest kapelusznik San, który sprawia na proficie dowódcy, że misiu atakując nowe cele tworzy chmurę zarodników i ta chmura zarodników sprawia ból i spowalnia wrogów o pięćdziesiąt procent na cztery sekundy. Kiedy wrzucamy tą postać do jakiegokolwiek innego buildu, no to ta chmura zarodników po prostu powoduje ból na dwie sekundy. I ten perk będzie się bardzo fajnie kombił z Gilly Szklanką, która sprawia, że misio może się zepsuć i będzie atakował randomowe cele i przy tym wiadomo, z tego co chyba pamiętam, obrażenia krytyczne ma zwiększone o sto procent. Więc w momencie, w którym będziemy atakować nowe cele, będziemy i zadawać fajne obrażenia i przede wszystkim powodować ból i będzie to bardzo całkiem fajne w przypadku oczywiście małych potworków, no bo nie mówię o smasherach i bossach, bo wszyscy wiemy, że misiu na tych high levelach w ratowaniu świata nie jest zbyt dobrą opcją, ale na te low levele jak najbardziej da się tym pograć, bądź ewentualnie na jakimś wczesnym etapie wypraw. No w momencie, kiedy sobie zdobędę tego bohatera, no to na pewno go sobie przetestujemy i zobaczymy, jak on po prostu się sprawdza. I tutaj warto wspomnieć, że grając z tym bohaterem, nasz misio wygląda zupełnie inaczej i według mnie jest to bardzo fajny smaczek. Teraz się zajmiemy jednym zadaniem z tej fabuły, która wprowadza coś nowego do ratowania świata, mianowicie zadanie siódme. Musimy zniszczyć zakażoną maszynę leczącą, o ile dobrze to tłumaczę, po prostu będę mówił zakażoną maszynę. I teraz tak, ona wprowadza nową misję do ratowania świata, gdzie oczywiście musimy zniszczyć zakażoną maszynę. I jest to coś nowego, coś bardzo fajnego, podoba mi się to i teraz warto o tym wspomnieć, ta maszyna jest odporna na damage z pułapek i na obrażenia z wyrzutni rakiet w ratowaniu świata, więc żadnym pukaczem, żadnym miotaczem plazmatycznym tego nie ubijecie. Bo po prostu e, oczywiście będzie to odporne. I teraz tak, jeżeli chodzi o ten perk, bo on generalnie jest perkiem dla bossa, więc obstawiam, że być może kiedyś w przyszłości ten perk będą dzierżyli inni bossowie właśnie w ratowaniu świata, którzy się bardzo często pojawiają na misjach i zdecydowanie będzie to utrudnienie. Jeszcze oczywiście tej misji nie grałem, nagramy sobie pierwsze wrażenia właśnie z tej misji. Coś czuję, że nie będzie to zbyt trudne, bo po prostu musimy strzelać do maszyny. W momencie, kiedy się ona osłoni, wyprowadza takie dwa zarodniki, które musimy oczywiście zniszczyć, żeby móc dalej tłuc bossa. Oczywiście po ubiciu bossa musimy obudować już odkażoną tą maszynę i po prostu ją obronić przez tam bodajże trzy minutki, o ile dobrze pamiętam. Więc jest to coś nowego, coś fajnego, bardzo mi się to podoba, ale mam jedno zastrzeżenie. Dlaczego taki content ląduje właśnie w sezonowym doświadczeniu, a nie na przykład jest do grania przez cały czas, jak to mamy w przypadku zwykłych misji na Twinie, bądź ewentualnie zwykłych misji na, e, wiadomo, innych lokacjach, bo jest to coś fajnego, zdecydowanie. Jest to kolejny fajny boss w ratowaniu świata. Na pierwszy rzut oka, wiadomo, króla burzy raczej nic nie przebije, e, coś tak czuję. No bo oczywiście faktycznie tu nie mamy jakichś takich fajnych nagród w postaci mitycznych broni, tylko mamy, wiadomo, dwóch bohaterów, którzy oczywiście być może będą fajni, ale coś czuję, że to będą takie, że oni będą po prostu średnio użyteczni w ratowaniu świata, więc po prostu się o tym wszystkim przekonamy na dniach. Jeżeli chodzi o resztę takich nowości w ratowaniu świata, no to oczywiście w momencie, kiedy przeszukujecie pojemniki, możecie trafić na slurpy, które was po prostu będą leczyły. I o czym jeszcze warto wspomnieć, w zadaniu szóstym musimy zniszczyć siedem slurpowych beczek i te beczki są zakażone i prawdopodobnie będą nam zadawać obrażenia. I też jedna rzecz, mianowicie ta cała fabuła jest promowana na głównej stronie Fortnite'a, co mi się oczywiście bardzo podoba, bo większość ludzi będzie mogła sobie zobaczyć właśnie, że coś nowego pojawiło się w ratowaniu świata. Jest to naprawdę coś fajnego, coś czego nie było dawno, dawno temu w jeżeli chodzi o całego Fortnite'a. Ale fakt, jeżeli chodzi o promowanie nowych rzeczy właśnie w ratowaniu świata, czy to sezon wypraw, czy to ewentualnie jakieś inne nowości, no to one rzeczywiście są pompowane właśnie na głównej stronie Fortnite'a i możecie sobie po prostu to zobaczyć w wiadomościach w lobby Battle Royale. I to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy film. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Dajcie znać, co sądzicie o nowych rzeczach właśnie w ratowaniu świata. A za dzisiejszą uwagę bardzo wam dziękuję, jeżeli ten film wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, suba na kanale i widzimy się w kolejnych filmach bądź na streamach. Także trzymajcie się i do następnego. Bye!